Cześć, witajcie, ja jestem Komornik i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Deusa.
Incorrect security sequence. Please disable security bots prior to opening doors.
Jesteśmy w miejscu, w którym skończyliśmy ostatnio i musimy przedostać się tam i tam. Nie wiem, jak ja to zrobię, bo nie mam żadnego...
Hangar doors locked.
Czy ktoś mnie namierzył?
Incorrect security sequence. Please disable security bots.
Chyba tak. Holy fuck. Nie mam żadnego systemu, który pozwoliłby mi się obronić. Tak, myślę, że ten odcinek <laughs> będzie właśnie w ten sposób wyglądał. Ja muszę teraz coś wymyślić, żeby te roboty mnie do cholery nie widziały.
Hangar doors locked.
Tu mógłbym się schować w sumie.
Incorrect security sequence. Please disable security bots prior to opening doors.
O, tak. Słuchajcie, na pewno mógłbym spróbować przeskoczyć przez tą barierkę i schować się gdzieś tam.
Hangar doors locked. Incorrect security sequence. Please disable security bots prior to opening doors.
W sumie spróbuję zrobić to tak. Mam nadzieję, że ten robot mnie nie zobaczy. Okej, jak wygląda mapa? Zobaczmy mapę, bo jest mi to bardzo potrzebne. Słuchajcie, nie widzę tutaj nic. A tutaj jest coś, tak? A, gdzie jestem w ogóle? Tu.
Hangar doors locked.
Czyli muszę iść tam chyba.
Incorrect security sequence. Please disable security bots prior to opening doors.
Cholera. On mnie chyba zobaczy, jak tutaj przejdę. Więc powinienem chyba się schować jednak i nie wystawać na razie stąd.
Hangar doors locked. Incorrect security sequence.
Nie wiem, w którą stronę patrzy i to jest najgorsze.
Please disable security bots prior to opening doors.
Chyba mnie nie zauważył, więc mam szczęście w sumie. A, dobra. Co teraz? Tylko się nie odwróć przypadkiem.
Hangar doors locked. Incorrect security sequence. Please disable security bots prior to opening doors.
Spróbuję się schować za tą beczką. I zobaczymy, co dalej. Dobra, jesteśmy tu, teraz przejdziemy tu. Muszę iść tam gdzieś. Dobrze, że on tutaj nie podchodzi.
Hangar doors locked.
Kurde, ten alarm mnie tak wkurza.
Incorrect security sequence. Please disable security bots prior to opening doors.
No dobra, niech on sobie tam gdzieś przejdzie. I wtedy zobaczymy, co się stanie. On teraz będzie wracał. Mam nadzieję, że mnie nie zauważy.
Hangar doors locked. Incorrect security sequence. Please disable security bots prior to opening doors.
I że sobie wróci gdzieś w tamtą stronę. I ja wtedy przejdę tutaj na te schody i wejdę na górę. I taki jest plan, <laughs> słuchajcie. Mam nadzieję... A, zapiszę sobie nawet grę. No i co?
Hangar doors locked.
Stanął. Myślałem, że mi się gra zawiesiła, Boże.
Incorrect security sequence. Please disable security bots prior to opening doors.
Okej, on sobie teraz pójdzie. Jeszcze, jeszcze trochę. Nie podchodź tu, stary.
Hangar doors locked.
O kurde, czy on tu idzie?
Incorrect security sequence. Please disable security bots prior to opening doors.
Chyba nie. <laughs> Jest śmiesznie. Odwróć się i idź stąd. Dziękuję. Dobra, teraz mamy szansę przedostać się tutaj na górę.
Hangar doors locked. Incorrect security sequence.
Czyżby mnie zauważył?
Please disable security bots prior to opening doors.
Nie, to chyba kamera mnie zauważyła. No cóż. Można być ostrożnym, można nie być. W każdym razie wchodzimy tu.
Hangar doors locked.
Tu nikogo nie ma na szczęście.
Incorrect security sequence.
Tylko co ja tu mam zrobić?
Please disable security bots prior to opening doors.
Do komputera muszę chyba podejść, tak? Chyba tak. Harmonogram. Coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Dobra, nic mi to nie dało.
Hangar doors locked. Incorrect security sequence.
Więc...
Please disable security bots prior to opening doors.
Cholera, on tam stoi i pewnie będzie teraz na mnie patrzył. Gdzie ja mam podejść w ogóle? To jest dobre pytanie. Tu? Otwórz drzwi hangaru. Wejście do smoczego legowiska. W takim razie nie... O, tutaj coś jest, czekajcie.
Hangar doors locked. Incorrect security sequence.
Mam nadzieję, że to zadziała.
Please disable security bots prior to opening doors.
Zapiszę może grę i biegniemy do drugich drzwi. Przynajmniej tu mamy ułatwione zadanie. To już jest coś. Dzień dobry. Czy ktoś tutaj jest? Tu jest jakiś Palm Top e-book.
Hangar doors locked.
Jeden Praxis, słuchajcie, jest.
Incorrect security sequence. Please disable security bots prior to opening doors.
Okej. Okay. Pyk. Nie mam niestety kodu, ale myślę, że powinienem się tu włamać, więc włamiemy się.
Hangar doors locked. Incorrect security sequence.
Chryste, co to za sieć?
Please disable security bots prior to opening doors.
Przecież tu się nie da chyba wkraść. O mój Boże, no dobra.
Hangar doors locked.
Słuchajcie, spróbuję. Mam 100 probaka.
Incorrect security sequence.
Myślę, że
Please disable security bots prior to opening doors.
będę miał szansę go wykorzystać za chwilę. O, fajnie, 40% nie wykrywa mnie, więc może... Stop. Może wykorzystałem go troszeczkę za późno.
Hangar doors locked. Incorrect security sequence. Please disable security bots prior to opening doors.
Ale mam sporo czasu. 50, 60, 70, 80, 90. Co tu się stało? O cholera. O cholera.
Hangar doors locked.
Dobra, zrąbałem.
Incorrect security sequence. Please disable security bots prior to opening doors.
O mój Boże. Dobra, wiecie co? Wiecie co? Wczytajmy sobie grę po prostu. Wczytajmy grę. Trochę przycheatuję, ale... Cóż. Nie chcę tracić tego 100 probaka. Biegnijmy w takim razie. Biegniemy, biegniemy. Odpalamy, wchodzimy. Tutaj muszę znowu Praxis zdobyć.
Hangar doors locked.
No i hakujemy komputer.
Incorrect security sequence.
Nie mam niestety kodu znowu, ale...
Please disable security bots prior to opening doors.
No ale cóż, tak. I teraz musimy iść tędy. Trochę niedopatrzenie z mojej strony. Teraz mi pewnie wykryje naprawdę.
Hangar doors locked.
Incorrect security system.
Miałem dużo szczęścia ostatnio.
Please disable security bots prior to opening doors.
No cóż, myślę, że i tak mamy trochę szansę, bo jednak mamy dużo tych sekund jeszcze przed nami.
Hangar doors locked. Incorrect security system. Please disable security bots prior to
Access granted.
Dobra, mamy wirusa przynajmniej.
opening doors.
Okej, w takim razie wieżyczki, roboty. Mogę wyłączyć roboty, słuchajcie, jeśli tylko
Hangar doors locked. Incorrect security system.
zakupię sobie umiejętności. Myślę, że po to właśnie był ten Praxis, żebym ja teraz sobie w umiejętnościach hakowania, tylko gdzie to było, słuchajcie, dodatek fortyfikacji hakerskiej, zwiadowca, wszczep hakerski, tak, przejęcie robota i myślę, że to sobie kupimy i dzięki temu będę mógł te roboty wyłączyć.
Please disable security bots prior to opening doors.
Nie chcę przełączać na wrogów, bo myślę, że to też mi zaliczy jako zabójstwo, a tego bym nie chciał. Więc rozłączamy.
Security measures disabled.
Myślę, że teraz jestem już bezpieczny, roboty są wyłączone, prawda?
Hangar doors unlocked.
Chyba tak, dobrze. W takim razie ja się tutaj przerzucę. Mam wrażenie, że się zabiję, jak tędy spadnę, a może nie.
Security measures disabled. Hangar doors unlocked.
Dobra, przeżyłem. Szukamy w takim razie miejsca, w którym musimy otworzyć bramę. Nie wiem, którędy mam iść, tam mam gdzieś znacznik.
Security measures disabled.
Więc być może...
Hangar doors unlocked.
O! Czy to oznacza, że one się teraz otworzą same? Czy ja już to zrobiłem? Czy jeszcze nie? Dobra, muszę iść chyba do góry.
Security measures disabled. Hangar doors unlocked.
No fajnie, ja słyszę, że są otwarte te drzwi do hangaru, tylko problem w tym, że nie wiem, co mam z nimi zrobić. Tutaj mam chyba coś odpalić, tak? Prawda? Tu jest jakiś guzik? Tak.
Attention.
Dobra, znalazłem guzik, wychodzimy.
Please clear the landing.
Proszę bardzo. W takim razie przyleciała nasza koleżanka swoim statkiem latającym helikopterem bez śmigieł. No i co? Myślę, że to jest najlepszy chyba moment, żeby udać się do Detroit.
Jensen, time to hightail it back to Detroit. Get in.
Właśnie, wskakujemy, jesteśmy gotowi, uciekamy z tego miasta,
We're not going to Detroit.
What?
którego szczerze powiedziawszy nienawidziłem,
We're going to Montreal. I'll explain en route.
Damn right you will.
ale teraz możemy udać się z powrotem do Detroit.
Are you sure about this? I mean, it's not some tiny cable station you're infiltrating.
Zhao mentioned an Eliza and a phone call to Picus. Put them together, it has to mean Eliza Cassan is in on this.
You don't think that's a bit of a leap? The world's most famous news anchor working with a mercenary hit squad?
We can argue the fine points later. Send me down on the tower. I'll get in from the roof.
Okej, przelecieliśmy w takim razie. Jesteśmy na miejscu, tutaj <laughs> widzę, że helikopterek odlatuje i dzwoni do nas Pritchard.
Jensen, it's Pritchard. Malik tells me you want Eliza Cassan's location.
If it's not too much trouble.
It's not. I bypassed the firewall easily, and I've pulled up a 3D model of their floor plan. Her office is in the tower, room 404.
On my way.
Okej, więc mamy udać się do pokoju 404, którego pewnie nie znajdziemy, bo będzie error 404 i go po prostu nie będzie. <laughs> Taki żarcik. Picus Area. Co to jest? Czy to nie jest telewizja przypadkiem? Coś mi się tak kojarzy, że to mogłaby być telewizja. No, tak mi się chyba dobrze nawet skojarzyło. Mam nadzieję, że tutaj nikt nie będzie mnie...
Jensen, something's not right. Picus is a 24-hour global news network. Why isn't anyone answering their phones?
I'll get back to you on that.
No właśnie, czemu tu jest pusto? To jest dobre pytanie. Podejrzewam, że w tych komputerach nic nie będzie ciekawego. Nie chce mi się ich hakować, nie będę tego robił. Tak, mamy tutaj rozlane kole, tutaj w ogóle komputerów miliard. No i co ja tu mogę znaleźć? Czy mogę znaleźć tutaj coś, co by mnie interesowało? Wątpię. Dobra, lecimy do tego pokoju 404, przez biurka się przebijam. Tutaj widzę, że jest...
Check the emergency activation logs, Pritchard. I've got a sealed fire door here, and I suspect it's not supposed to be.
All the building's fire doors are locked down, but you should have a clear path to room 404.
Okej, to znaczy, że muszę iść tędy? 404, dobra, w tą stronę. Lecimy w takim razie do 404.
Declaring this war against separatism.
Czy to jest 404?
Looks like everyone left in a hurry, Pritchard. The place is deserted.
Because somebody triggered a fire alarm and then silenced it. I suggest you find Miss Cassan quickly and get out of there.
Czy znajdę coś w tym komputerze? Nie chce mi się. No już. Myślałem, że to mi będzie potrzebne. Widzę, że tutaj jest jakiś szyb. A wiecie, że ja szybami bardzo lubię chodzić. Więc zwiadowca 100 i lecimy tu. Czy tu jest pokój 404? Chyba tak. A może nie. A może tak. A może nie. O, to chyba tu. Tak, 404. Dzień dobry.
Hello, Adam.
Zhao tell you I was coming, Miss Kassan?
Please, call me Eliza. Zhao Yunru did not tell me. She does not know you have discovered this connection.
So how did you find out?
I have been watching you for some time. Ever since receiving orders to temporarily disrupt satellites over the Detroit metropolitan area 6 months ago.
The night Megan's team was taken. You jammed their GPL so everyone would think they were dead.
Yes. Although I only came to that conclusion later. I find my realization disturbing. I wish we could discuss this further, but it seems I have alerted them to your presence. If you leave now, you may be able to escape.
Oh, I'm leaving. But you're coming with me.
I am sorry, Adam. I truly am.
Co to dla nas oznacza?
Jensen, get out of there now!
Tell me you saw that, Pritchard.
Musimy stąd spierdzielać.
Later. Right now, I'm detecting multiple radio signals converging on your location. It's a trap!
We knew that.
O, cholera.
And I'm not leaving without Eliza Cassan.
Dobra. O!
So find her while I look for a way to get downstairs.
Dobra, wbijamy do tego szybu w takim razie. I słuchajcie, nie wiem, czy kontynuować dzisiejszy odcinek, bo <laughs> znowu nie mam pojęcia, ile już nagrywam. Więc myślę, że dzisiaj, jeśli będzie krótki, to po prostu będzie o morze. Będzie po prostu krótki, a jeżeli będzie długi, to będzie długi, nie wiem. W każdym razie ja teraz sobie po prostu zakończę nasz odcinek i widzimy się za niecały tydzień w sumie. Tak, za kilka dni. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.